O jeez.
Co za człowiek, ej, o co?
Co? Nie!
Co?
Nie!
O, nice.
Co tam, Junior? Co tam? Co tam? Co?
To?
Dobra, ci.
Kto wie, co stoi przed wami?
Szubienica.
Drewno.
Drewno. Pochodnie.
O, Zacha, jakbyś zgadł.
No, dziękuję, proszę. $1000, tak już?
Będziemy bawić się w wisielca. Graliście za dzieciaka w taką gierkę?
Ale zarobiliście!
O, pokrzam! Zawsze chciałem umrzeć.
No, a propos umierania, podzielcie się na grupy.
Pamiętam, się rysowało.
Dobra, Jawor umiera.
Piraci, piraci!
Piraci, piraci, au!
Rekrutacja do piratów.
Jawor, chodź do mnie i do Mikiego, bo Miki jest mądry.
Żeby te grupy były równe.
Dobra. Miki jest mądry, to idę.
No to po trzy.
No ale
Znaczy oni mają Evrona, to już tam <laughs> nic nie wyrówna się, bo wiecie no. Jednak to IQ na minusie trzeba jakoś zapełnić.
A, o, myślałem, że chodzi, że jestem taki gruby, ale spoko. Nie, dobra, nie ma.
Nie, Ja już raz kogoś wyzwałem od grubasa i źle się skończyło.
<laughs> Bez kitu!
Pięciu.
Chodź, Neresia, chodź.
No dobra.
Gdzie?
Ale
No, Neresia idź do piratów.
My się poznaliśmy na poprzednim sezonie.
Ale proszę do teamu swojego, nie, no już przyszłem, co?
Mamy kobietę, to jest najważniejsze.
Mamy Cedi? Super.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No i dobrze są teamy, dobra.
Piraci, ale nie, to jest Dobry pomysł.
Czekaj, ale jak są?
Dobrze,
Co, jest git, dobra, no, ready. Dobra, no to co robimy?
No dobra, no to będzie 6 na 7, bo no nic nie poradzę na to.
No chillera, damy radę, prawda?
No, tak,
Drużyno? Drużyno, okrzyk bojowy?
Teraz wybierzcie jedną osobę ze swojej drużyny, która będzie wisiała.
Cedi tak lubi. Cedi?
No to co, Kuba!
Evron,
Kuba, zapraszamy Kuba.
Nie no dobra.
Zapraszamy Kuba.
Spokojnie, spokojnie, żartowałem. Kto głosuje na Jawora, robi podskok.
Dobra, git.
Jawor, jak ci się tu siedzi?
Ekstra jest, naprawdę super, marzyłem o
Dobra.
Jesteś Jawor.
tym. No w szubienicy jestem!
Kuba jeszcze.
Kuba, tak?
Nie no jak Kuba, dajcie Evrona, dajcie Evrona.
Ale patrz, on...
Wyobraźcie sobie, Jak będzie schodził poziom niżej, dajcie Evrona tam.
team tutaj decyduje. Nie, spokojnie.
Ale co ty, co ty decydujesz?
Proszę wskoczyć tutaj.
Tam jest... O.
Ale ja nie decyduję, tylko
Kuba już się zgłosił.
Dobra. Teraz może... Kto jest liderem której grupy?
Ja.
U nas jest jak Miki.
Dobra, Young Miki i Evron. Dobra.
Au!
Zagrajcie w kamień, papier, nożyce, kto zaczyna gierkę. Evron,
To na czacie trzeba. Ja?
Na czacie, no.
No ale co ja mam zapytać, co ma? On wtedy powie, co ja mam.
Nie, nie na czacie, powiedz
co masz, Evron?
Evron, ten jeden jedyny raz wierzę w twoją mądrość.
Co to przecież z dupy to jest?
Kamień, nożyce czy papier?
No papier.
A ty?
To ja mam nożyce.
No to wygrał.
Wyrzuciłem kilo! Halo, wyrzuciłem kilo, nie mogę go chwycić, admin!
Kilów leży.
Admin, mój kilo!
Ustawiony event.
Odzyskasz.
Zrobię wszystko, co w mojej mocy.
Nie ustawiony, tylko was jest więcej.
Ustawiony event.
Kuba, ale syreny mają taką
No dobra. Nas jest więcej! Jakie nas jest więcej?
Słuchajcie, za każdą...
No.
Znacie zasady wisielca w ogóle?
Tak.
Tak.
Odgadujecie literki, które są tutaj na tej tablicy.
A.
To jest pierwsze zdanie, które musicie odgadnąć. No i za każdą odgadniętą literę zdobywacie 100 dolarów.
My możemy...
Jeśli na przykład w zdaniu będą 2E, to dostajecie 200 dolarów, nie? Pieniążki otrzymują tutaj oto ci dwaj panowie, którzy wiszą.
Dobra, to ja chcę tam wisieć.
O, dobra, okej, dziękuję bardzo. S
No, tu mi też
Spokojnie.
Nie no, chyba liderzy dostają, tak?
Będą to obligacje.
Jacy liderzy?
Dobra,
Macie generalnie 6 błędów. Jeśli 6 razy się pomylicie, no to niestety panowie tutaj wpadną do lawy głęboko.
Evron? Ufam
To ja proponuję, abyśmy zagrali w papier, kamień, nożyce, gdyż jest 5 versus 5.
Dobra, co wybierasz?
Tak.
Dobra, chodź, chodź, Miki. Na czacie napiszemy, dobra?
Ale jak jest 5 Ktoś wyszedł?
Na 3, 2, 1. Nie, no jest...
Nie.
Dobra, uwaga, ja jestem 1, 2, 3, 4, 5 versus 1, 2, 3, 4, 5. No nie wiem, ktoś chyba wyszedł.
Aha, no No dobrze.
Bez 5, 5. Dobra, to na 3, 4 odlicz, Bartman. Dawaj, Miki.
Stasiek jest chory.
Start.
Kurde.
Brawo,
Nie. O teraz przynajmniej legit, tak?
Pierwsza drużyna, która tutaj wygrała, niech wybierze pierwszą literkę.
A, chyba.
Co to?
Znaczy, poczekajcie, poczekajcie, bo to nie jest tak, bo jeżeli wybierzemy wszystkie samogłoski i odgadniemy im większość, a potem damy plamę na jakiejś spółgłosce, to oni odgadną od razu hasło.
Juniora pytaj, on jest najmądrzejszy.
Jezus Maria.
Ale też z drugiej strony te dolki na start, jakbyśmy wzięli A albo E, to...
No nie, no jasne.
Czat, A albo E trzeba.
wiadomo, nie,
A czy ja mogę tu szybę prosić, żeby widzieć?
No to ciśniemy za A. No to ciśniemy A albo E.
Dobra, Miki, idź, powiedz.
A.
Miki.
Powiedz.
A.
Już wam mówię, ile jest A. Zero.
Mam hasło.
Co?
Co? Unlucky. To my teraz poprosimy.
Sorry, ja
To może Zaha powie, co wybieramy.
A czekaj, a co dostaniemy więcej punktów, jak zgadniemy hasło?
Nie, za każdą literę
No,
Nie no, jak nie dostaniecie, jak nie zgadniecie.
Kuba, dzięki bardzo.
Dobra, uwaga, Dobrze, uwaga, Bartman.
Daj G.
E.
E. Już wam mówię.
A wy znacie hasło?
Ta.
300 dolarów.
A czemu
300 dolarów!
No tak! Evron, ja wiem, ja znam hasło!
<laughs> Dobrze, cieszę się.
Można Można zgadywać?
To my, można zgadywać?
Można.
Kod Evron w sklepie Fortnite. S!
Bardzo dobrze.
PL górą!
PL górą!
To jest szefem! To jest szefem, ja się...
Jawor, ty to rozumiesz?
A, były 4.
Ja tego nie komentuję.
No właśnie, były cztery.
Ja też nie komentuję.
Ale... Czekaj, skąd ty wiedziałeś?
Ej, Evron, zobacz na tym spiku, wysłałem ci, że znam hasło minutę temu.
Bez kitu napisałem, skąd ty wiedziałeś? Policzyłeś?
Jawor.
Bo jestem fajnym.
Ty, o, ry, ty, n, i, ty, e, lol, bez kitu. Sy, k, l, e, p, i, e.
Kontroli To E.
Ja pierdzielę, stary, co zrobił? Jakumen to admin w Minecraft, masz rację, Dawid, dlatego w słowie admin jest U.
Polega wisielec.
Jeśli odgadniecie hasło, dostaniecie 300
Nie, ale
Ta, to admin w Minecraft, macie rację, czat, totalnie
dolarów.
Znaczy Bartman, przepraszam.
zgadliście.
Halo?
Pani Kasiu?
Jachumen to Bóg w Minecraft, tak, bez kitu.
Pani Kasiu, proszę o literkę J.
B, U, U, G.
100 dolków za J?
Pewnie, czat.
Dostaliście już.
Znaczy tak, na pewno tu, gdzie jest pojedyncze, to będzie albo wy, albo z. Bo może być Jachumen to coś tam z. Wydaje mi się, że teraz albo Z, albo W byśmy polecieli, tylko co myślicie bardziej?
Ja bym poszedł, poczekaj, poczekaj. Aha.
Proszę o wybranie.
Lecimy w Z.
Stówka.
Jest!
Jest, dobrze.
Już mam 400, dawaj,
Z?
Ale to nie tu.
wygrajcie
Nie mam pojęcia, czat. Pasterz?
Czyli nie ma W, tak?
A, spadłem, dobra, spadłem już.
Nie ma W, dobra.
Zacha, zepsuj teraz.
C?
Zepsuj teraz Zacha. Nie ma C, nie ma C, nie ma C, nie ma! Dobrze!
Dobrze. Dobra, słuchajcie teraz, słuchajcie, słuchajcie.
No, no.
Weźmy K albo P.
Nice, Zacha.
Dzięki.
Ja bym wziął albo K, albo P.
Ja uważam. Okej, dobra.
P? Dobra, bierzemy P.
P.
P, no, P, P.
Kuba, weź tam zeskocz niżej.
A, przepraszam,
Dobra, to już wiemy, jakie jest dolne słowo.
No.
Super.
Co tu jest tutaj? To trzecie słowo, czat.
Ja bym K proponował.
Dziękuję bardzo.
Okej.
Dobrze, że możesz rzucić wszystko.
Dobra, ładnie.
Teraz bierzemy K.
To król.
Co jest z tymi streamami, które miały być jak bo na pierwszym sponsorowanym
Zgadnijcie ile kasy! Zgadnijcie ile kasy! 2000!
No, nie no, mega.
streamie mówiłeś.
Czat.
Dobrze, Jawor, dwa koła już mamy.
Nice.
To J poprosimy.
To J.
Stówka.
Ojej, oj.
Nie, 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 bo to...
A, no ja też ja też na pierwsze.
zasady zmienione.
I tylko jedno J? J, E.
Padło, admin źle rzuciłeś.
Ty to teraz znowu dajemy kasę, czy zasady zmieniamy, czy co jest?
Batman. A nie, ale na pierwszego słowo nie mam.
To nie Jawor.
Dzięki.
Ja wiem co.
To ja bym pyknął Z chyba, Zacha, co myślisz?
Ja bym w Z strzelał.
Z?
Tak, spróbujmy Z.
To Z, poprosimy, poprosimy Z.
No, spróbujmy Z,
Właściciel?
Aj.
Nie ma Z!
Co? Nie ma Z?
Nie ma Z.
No dobra.
No to każdy koniec ma dwa kije.
Tak robimy.
Takie jest hasło.
Co, co jeszcze raz jakie hasło?
To jest hasło, tak?
Każdy koniec ma dwa kije. Tak.
No to dobrze.
Jej!
Dajmy A.
A, poprosimy.
A.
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 Nawet nie wiem, czy to jest czat. A Zacha.
Jakieś tam...
Możemy hasło złożyć? Zgadnąć?
No, dawaj, dawaj.
No.
No dawaj, Zacha.
Zacha, dawaj.
Proszę.
O jeez.
Co za człowiek, ej, o co?
Co?
Nie! Nie!
O, nice.
Co tam, Junior? Co tam? Co tam?
Goria.
Polskie, ponieważ posiada wszystkie litery polskie.
No.
Nie zrozumiałem.
Life.
Rezi!
Ja bym wziął albo O, albo A na początku, bo tutaj jest dwa słowa, więc będzie prawdopodobnie albo O, albo A.
Tutaj to chyba wszystko będzie, co?
Jakby nie musisz się nas pytać, rób co chcesz, nie?
Kategoria lifestyle, lifestyle.
A była kategoria podawana?
Nie mam.
Tak, lifestyle.
Lifestyle, no.
3 O.
Dobra, no.
Dobra, no to bierzemy A, no. Klasycznie. Chyba wiem, jakie będzie jedno słowo. Jeżeli to jest lifestyle, to może pasować w sumie.
Ja pierdzielę, czat.
Ja totalnie nie mam nic w głowie teraz.
Tomasz Hajto!
Boże, ile A.
Dawaj, jeżeli
Junior, nie musisz się pytać, nie musisz się pytać.
Dawaj.
Dobra, to M.
No nie potrącił, właśnie bez P, O, T, R, O, C.
O, A, M, tak? Na razie, trzy litery.
A.
Dobra, jest, jest M, jest M.
No właśnie nie potrącił.
Jedno.
Ro, R, O, Z, I.
To jedno. O, dobra, czy to nie
R, O, Z, I, E, <gasps> Ale co dalej? Ja pierdzielę wiem! Ja też mam, ja ale to jest, ale to jest grube.
Napisz, napisz.
P?
P, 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 P.
P, P.
Dobra, bierzemy P.
P jak?
Ale że lifestyle kategoria! Legola.
Jest jedno B.
Ej, w tym samym momencie ogarnęliśmy, nie?
To zgadujcie, zgadujcie. Bez kitu, no.
Na Messengerze, w sensie na MSG.
W napisz na tym.
No napisz, napisz.
Na MSG napisz.
Trzecie słowo nie pasuje.
Pasuje, pasuje.
No
Pasuje? To jest O.
Tata, bo tam jest inaczej niż napisałem.
O Boże, jakie to... Ja pierdzielę, serio daliście takie hasło?
Dobra, Junior, zgaduj.
Chyba Junior zgadł.
No, zgaduj.
Dwa na pewno.
Tylko... Dobra.
Serio?
Dawaj, zgaduj, Junior.
Tomasz Hajto rozjechał babę na pasach.
Zgaduj.
O.
Serio?
Lifestyle, nie?
Lifestyle, rozumiecie? Lifestyle!
Dobra, chłopaki, następny będzie Ziobro.
Co ty mówisz, Junior?
To ile mamy za tą rundę?
Następne co będzie? Ziobro, ty
Ziobro.
Pewnie coś z papieżem bez kitu.
No.
Lifestyle.
Będzie religia kategoria.
Lifestyle.
Boże.
Junior jest super.
Lifestyle. Lifestyle. Ojej.
Kategoria lifestyle.
Lifestyle?
Lifestyle.
Boże, znowu.
Not for dog sausage.
Czyli nie wiem.
Ziobro, ty...
Ej, Jan pasuje, Jan pasuje, Jan Pa...
Nie ma Ziobra.
Czekaj.
Jan Paweł...
Ej, pasuje, co jest?
Aha.
Ale nie ma tam dalej, nie można tego.
Ale nie ma. Tutaj dalej nie można.
Nie, nie, nie.
Ej, pasuje, no nie! O Jezu, ale to
Nie!
Ja ci mówię.
Nie!
Nie!
Nie! Nie, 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 nie.
Nie, ale nie ma małe.
<laughs> A nie no. A nie, czekaj, coś jest źle.
Coś jest nie tak. Nie, no nie.
A to może to jest bez spacji. My, a...
Czekajcie, U, H, A...
Czy wy możecie?
Poproście o samogłoski i się dowiemy, co to jest, no.
Dobra, to <laughs> Zacha jaka litera? Wiem!
Zgaduj.
Czekaj, może A?
Nie, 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 nie.
Ja bym A i O, no.
Dobra, A. Bezpiecznie.
No.
To A poprosimy.
To A.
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 5.
Jak będzie tutaj.
O.
O!
Gdzie teraz?
S?
Gdzie teraz?
5 stówek, łatwo.
Ostatnie to jest 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 liter czat
Ale nie ma
O, dobra.
ostatnie.
Tu nic nie ma?
Kurde, wszystko zepsute.
P, A, W, a tutaj też.
No, dobra.
Tu drugie też jest źle.
Albo tu?
To nie Jan Paweł, bo tu jest P, A, W, a jest A zamiast W. Ja pierdzielę, ale bait był, nie?
No, to nie Jan Paweł.
No, jakieś IO.
Pan Paweł. Jakie pan Paweł? P, A, W! W! Przepraszam.
No myślimy, myślimy.
E poprosimy.
Dostałem tych 500, by the way.
Go E.
Go E.
Kategoria lifestyle.
Jak nie ma, no nie, no co to jest?
Ja pierdzielę, że E nie ma.
Dawaj, Junior!
Evron, własną.
Jest E!
Jest E!
Jest E!
Jest E.
Jest E!
Za późno, ale za późno, teraz już nie ma.
No tak, no nie ma litery.
To za późno, no.
Było wcześniej, teraz już nie ma.
No ta.
Czekaj, ja muszę się upewnić, czy mam dobry ten.
Ta.
Dobre hasło. KGW.
Tak, tak, tak! Cicho, czat, cicho! Dobra, chyba wiem.
Dobra.
No to już wiem, co będzie.
No, jesteś super, dawaj Junior.
Mój stary to fanatyk wędkarstwa.
Co ty gadasz? Serio?
Mój stary to fanatyk wędkarstwa.
A ty jesteś senden frajerem.
To zgadł.
No jest.
O nie.
Kategoria muzyka i my zaczynamy. Zacha?
2000.
Blaszka, myślisz o czymś?
No bezpiecznie, a jak
Dobra, a
Myślę, ale...
Ja.
A, no też A.
Poprosilibyśmy A.
Co z poprzednią rundą?
No nie, no ale tutaj...
Rundą?
Poprosilibyśmy A.
A, no, poprosimy.
Junior, jak...
No,
Czat, to musi być jakaś memowa. Memowa.
No,
No dobra,
Coś tam, coś tam, A, coś tam, coś tam.
Było tam A.
No jeszcze są, jeszcze uzupełnia, jeszcze uzupełnia.
Chilluj tam, Junior.
Junior.
Czemu Junior jest w klatce?
Widzisz tablicę,
Masz kwiatka.
No.
ale widzi tablicę.
Ja chciałam być,
Nie Ale to hasło jest
Możemy wymienić Juniora za Teddy?
ja chciałam.
chore.
Dobra, grajcie już.
I może teraz? Może teraz I?
Tak troszeczkę.
Bardzo dużo SA.
A bo ja chciałbym wiedzieć, ile hajsu dostajemy.
Albo ły?
A co z poprzednią rundą?
Ale czy państwo mogą zamknąć ryj, jak tutaj się zgaduje hasełko?
Proście.
I. Literka I.
Już patrzę.
Okej, ile razy zostało wstawione?
Dwa do
3, 3, 3, 3.
3, 4.
4.
4.
3.
4.
Dobra, no to jeśli nie jest A i nie ma I, no to może jakieś, nie wiem, O?
A mogę się mylić, ale wydaje mi się, że są
Bo jeszcze myślimy, jeszcze myślimy.
Myślimy. O, poprosimy.
Nie no, E takie, wiesz,
E już nas zdradziło kilka razy.
No właśnie.
O byśmy poprosili.
Dobra, to
O, O. Jest O, jedno.
Tu jest, tu.
Jedno.
To będzie to!
Czyli kategoria muzyka, tak?
D?
Muzyka.
Muzyka, kategoria muzyka.
D, mówicie?
Może D albo T.
Poprosilibyśmy T w takim razie. T.
T. T.
Jest tutaj.
T jak twój tata.
To!
Jak twój tata.
O!
To! Tak, będzie twoja.
Tu jest, ej, tu jest świata, patrz.
Prawdziwa dama to twoja mama.
Trzy były, trzy były.
Dobra, mam. Prawdziwa dama to twoja mama będzie na pewno. Prawdziwa dama to twoja mama. I potem szy, a, ny, u, i, o, b, r. Nie, nie będzie bracie. Szanuj ją dzieciak. D, z, i, e, c, i, a, k. Mogę powiedzieć, prawdziwa dama, prawdziwa dama, prawdziwa dama to twoja mama. Szanuj ją bracie do końca świata.
Źle.
Nie, nie, nie!
Nie! No ale no nie odpowiada. Co wy w ogóle? Co? Ja po prostu mówię do teamu swojego, no przecież nie mówię odpowiedzi.
No, mówię, no przecież nie tapilisaliśmy przecież.
Jakie za późno? Przecież wpisujemy odpowiedzi!
Na czacie.
Co?
Ej, ale ja przepraszam, pan właściciel.
Przecież nie! No przecież 3 minuty temu powiedziałem pierwsze trzy wyrazy i nikt się nie burzył, no bo my zgadujemy razem, no.
Absolutnie hasło i literkę Zacha pisał na czacie.
Tak, ty, wtedy też
Zacha pisał na czacie.
Wtedy też, jak było to...
Ale całe hasło na głos, a nie na.
Jaki ale fail? No my się po prostu komunikujemy między team.
Ale nie, ale żeby było każde hasło,
Powiedziałeś, Przyznaj się, Evron.
Co? Co powiedziałem?
No nie, ja
Przyznaj się, że powiedziałeś odgaduj hasło i powiedziałeś tu hasło.
Proszę bardzo, to jest hasło. Bartman, jak tam?
Czy ja tak powiedziałem? Nie. No ale właściciel nawet nie uzupełnił jeszcze.
Nie oszukujmy się nawzajem.
A, dama.
Nie oszukujmy się nawzajem.
Dobra, zaliczone w takim razie.
Dziękuję.
O,
no.
Serio?
No i nam
S.
Serio, nie.
A, +1, +1.
Nie
+1. Kategoria.
Desery.
Jaka jest ten? Jaka jest kategoria?
Napisał, że lifestyle desery, więc ja nie wiem.
Lifestyle desery.
Desery, tak?
A to teraz i tak zgadują oni.
Sekundka.
Dajcie coś, co na pewno będzie w innych słowach, jeżeli się
Wow.
Zgadł, zgadł, zgadł.
Jawor, powiesz to? Albo napisz, w sumie chyba może powiedzieć.
A po maturze chodziliśmy na kremówki.
Napiszcie!
Dobrze?
O Jezus.
To jest jakieś piosenki maty?
Ja pierdzielę! Widać, że młody normik! O Jezus.
Dobra, dobra, gdzie jest ta łódka
Tak, bo mata na kremówki.
Tak.
Zaraz to hasło podliczymy spokojnie.
Kuba, wychodź stąd. Możecie wyjść.
O, możesz wyjść, Kuba, bardzo dobrze sobie poradziłeś.
Możesz wyjść, nie?
Piąteczka dla Kuby.
Piąteczka Kuba, dawaj piątkę.
Dobrze, Zacha, dobrze, dobrze.
Dobrze, dobrze.
Dobra,
Dobra, masz.
Dobrze, Kuba, czy wszystko się zgadza?
chodźcie po kolei.
Nie, nie, na razie zostaw.
Nie, nie, poczekaj.
Zostaw, wpłać, wpłać sobie, wpłać, wpłać.
Junior, ile powinieneś dostać?
Dobrze, dobrze.
Ja powinienem dostać 2900 za to hasło.
Najbogatszy na serwerze. S.
2 9! Dobra.
Dobra, a kto ma wszystkie te karteczki?
Poczekajcie, może od początku, może od początku.
No, no, no.
Sytuacja była taka, że miałem dwa koła, teraz mam 2300. Nie wiem czemu.
Dobra,
Bo karniaki były.
czyli tak.
No.
Piraci au!
Blaszka jesteś w naszej drużynie, chodź tu Blaszka.
Idę.
Ile dałeś, Jawor?
Do 50 ci dorzucę.
Spoko, masz Blaszka.
25.
Paczka.
Dziękuję.
Evron?
Mhm.
Czy ja już dostałem od ciebie, mój drogi?
Dziękuję, Kuba, super robota dzisiaj.
900?
Masz Kuba, 29 ci rzuciłem, Junior.
O, rozdają pieniądze?
Żelazny, tu będzie podatek.
Wcześniejsze niestety nie wiem, liczyłem.
No,
O, zabrany!
Dolarów ja
Wygrywasz
Na 7, bo jeszcze ten
Nie miałem kartek.
Ej, to patrz, to mi daj mniej, bo ja ten spałem.
Spoko, spoko. Czyli
No to żelazny, dostajesz poklepanie po plecach. Dobra robota.
Żelazny!
Plecach.
Good job!
Good job.
Good job i waterboarding!
Czekajcie.
Dobra, nie dogadamy się jakby.
Poczekajcie.